Prawo i Sprawiedliwość nie było żadną partią polityczną, tylko strukturą mafijną. Macie na to 45 minut, długopisy w ręce, czy też klawiatury pod palce i jedziemy. Ma w swoich szeregach ludzi bezideowych, ma w swoich szeregach ludzi, którzy po prostu wierni są swojemu panu, swojemu Don Vito. No to jest właśnie takie towarzystwo, a więc towarzystwo, które po prostu przeszło z jednej organizacji mafijnej do drugiej organizacji mafijnej, tam odżyło, oddycha pełną piersią, rzucane na ten czy inny odcinek, bo Kujdę też rzucono poza spółkę Srebrna.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, słonecznie, niemal wiosennie i jako ateista składając ręce do Stwórcy po to, by nam tę wiosenną aurę utrzymał. Dziś, drodzy Państwo, będzie o tym, co kiedyś będzie. Tak wybiegniemy sobie troszkę w historię, bowiem tak abstrakcyjnie pomyślimy, co by było, gdyby profesor Antoni Dudek, jak już skończy swoją potyczkę z Alfonsem Adolfem Nawrockim, jak już go zgniecie, zgasi i peta, jak peta do końca, gdy po tym jak wybory przebiegną po myśli demokratycznej części społeczeństwa, usiądzie przed komputerem i sporządzi, napisze nowy podręcznik do historii Polski współczesnej. Pan profesor zresztą całkiem niedawno taką księgę wydał, w której pojawiają się wszyscy ci najsłynniejsi, którzy mieli wpływ na przemiany w tak zwanej trzeciej RP. No więc co by było, gdyby już taki podręcznik do historii się autorstwa Antoniego Dudka ukazał? Otóż na pewno pani uczycielka zarządziłaby klasówkę, sprawdzian. Tematem pracy byłoby na podstawie bohatera Kazimierza Kujdy udowodnij, że Prawo i Sprawiedliwość nie było żadną partią polityczną, tylko strukturą mafijną. Macie na to 45 minut, długopisy w ręce, czy też klawiatury pod palce i jedziemy z tematem. No to zanim profesor uczyni, co miałby uczynić, a uczycielka wyda polecenie swoim uczniom, no to ja postaram się Państwu właśnie to wyjaśnić w jeszcze krótszym opracowaniu. Kujda Kazimierz to jest tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa. Człowiek, którego działalność tego typu, czyli współpraca ze służbami słusznie minionego ustroju Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, została udowodniona, potwierdzona sądownie na wniosek, no jakżeby inaczej, IPN-u, drodzy Państwo, którego szefem wciąż przecież jest Mimo że ma teraz inne zajęcia, uczy się od tych w sukienkach, jak zadawać poprawne ciosy, używając swych pięści przeciwnikom politycznym, gdyby ich spotkał na ulicy. No tak, IPN składa do sądu kwity o ściganie, przegląda sąd papiery Kazika. No i się okazuje, że tak, Kaziu wpadł, okazał się tajnym współpracownikiem, agentem SB, czymś najgorszym w hierarchii społecznej, demokratycznej, tak zwanej wolnej już Polski. No bo ubrudził swoje łapska, wytytułał swój ryj o coś, co było postrzegane jako najgorsze zło minionego systemu, czyli SB. SB, które miało jedynie tę dobrą stronę, że istniał tam Departament Czwarty, a on etatowo zajmował się zwalczaniem wszystkich tych obrzydliwców w czarnych sukienkach, bo oni się nie zmieniają, tacy jacy są teraz, tacy byli wtedy, tylko że wtedy w zamian za krycie ich dokonań w różnych sferach życia, też tego intymnego, no to oni donosili, co się tam dzieje na parafii, albo wyżej, jak byli wyżej, albo w episkopacie, albo nawet w Watykanie. No a w zamian za to by mogli dalej po cichu pokutować za swoje doczesne, codzienne grzechy. No ale my tu nie o tym, my o Kaziku. Była taka przyśpiewka o świętej pamięci trenerze tysiąclecia Kazimierzu Górskim, którą możemy teraz nieco przerobić, sparafrazować. Kujda Kazimierz, nie ruszaj Kazia, bo zginiesz. No i właśnie tu jest klucz programu, drodzy Państwo, ponieważ na tym polega struktura mafijna, że ma w swoich szeregach ludzi bezideowych, ma w swoich szeregach ludzi, którzy po prostu wierni są swojemu panu, swojemu Don Vito, któremu lojalnie służą, któremu nie muszą nawet podpisywać lojalki, bo wiedzą, że jakiekolwiek nieposłuszeństwo, jakiekolwiek krzywoprzysięstwo, jakiekolwiek zboczenie z raz obranej ścieżki skończyłoby się dla nich tragicznie. I kto wie, kto wie, czy ta ścieżka w ogóle nie była znana. Tak jak służba bezpieczeństwa zbierała haki po to, żeby szantażować, być może prezes PiS-u Jarosław Kaczyński też zbierał haki, ma swoje teczki na swoich współpracowników po to, żeby pociągać za sznurki, po to, żeby grzecznie tańczyli tak, jak on za te sznurki pociągnie. To wszystko nie jest niemożliwe. O, tak odpowiem. To nie jest niemożliwe. W każdym razie, co z tym Kujdą?
Otóż Kujda, drodzy Państwo, jako członek struktury mafijnej jest, no, można powiedzieć, takim szeroko rozumianym księgowym PiSu, będąc jednocześnie pozostając prezesem słynnej spółki Srebrna, czyli takiej spadkobierczyni innej słynnej spółki. Gdy jeszcze PiSu nie było, tylko było Porozumienie Centrum, to Porozumienie Centrum wyprowadzało pieniądze ze skarbu państwa, ustanawiając spółkę Telegraf. Ona miała bardzo złą sławę, bo w ten sposób za pomocą tej spółki przepompowywano kasę, z której pecetowcy, czyli Kaczyńscy i wszyscy inni, w większości już nie ma na świecie, tym doczesnym, mieli z czego żryć, a z czego dzisiaj dzięki spółce Srebrna Kaczor ma za co kupować pieluchy dla dorosłych. Tak więc to jest taka najbardziej prawa z prawych rąk, jego portfel, jego kasa podręczna i jego główny księgowy, jego minister finansów, tak można powiedzieć, minister finansów pozostający absolutnie w cieniu, czyli tak jak to w strukturze mafijnej bywa. No a jak jest się takim wiernym żołnierzem mafii, a w dodatku księgowym, to jak Państwo się domyślają, przynosi się ogromny szmal, w tym wypadku szmal, który zarabia spółka Srebrna po to, żeby pisowcy mieli na działalność, bo nie tylko z dotacji odebranych ostatnio żyli. No a spółka Srebrna, jak Państwo pamiętają, to też no, taka afera się zrobiła, bo chcieli zbudować sobie dwie wieże w centrum Warszawy, przy ulicy Srebrnej właśnie, od której wywodzi się nazwa spółki, bo tam mają swoją kamienicę, którą wynajmują. No i ten czynsz, który tam jest przez wynajmujących opłacany, to są właśnie między innymi to są zyski, które płyną do spółki Srebrna. No cóż, sytuacja wygląda więc w ten sposób, że partia polityczna to jest partia ludzi ideowych, prawda, którzy robią coś dla pewnej idei, a mafia robi coś dla pieniędzy po to, żeby mieć przede wszystkim pieniądze, a po drugie, żeby mieć władzę. Albo jeszcze odwrotnie, żeby mieć władzę po to, żeby mieć jeszcze większe pieniądze, żeby być po prostu nietykalna. O to chodzi w strukturze mafijnej, żeby była nietykalna, chociaż wszyscy o niej wiedzą, chociaż ona pobiera haracze, no ale jakoś wszyscy się już z tym zżyli, no i I tak to funkcjonuje. Bo jeżeli Państwo dobrze zauważą, Kujda Kazimierz to nie jest jedyna czarna owca w PiSie. Czyli nie jedyny taki bezideowy szmondek, który po prostu był gnidą, jak był młodym człowiekiem i takim właśnie pozostał nawet na stare lata, bo zmienił po prostu organizację. Kiedyś pracował na rzecz bezpieki w czasach słusznie minionej nieboszczki partii PZPR. Teraz pracuje na dobre imię swojej nowej partii, czyli Prawa i Sprawiedliwości, która tak de facto niewiele różni się pod kilkoma względami od tej, która już odeszła wraz ze sztandarem, który Mieczysław Rakowski kazał wyprowadzić. Miejmy nadzieję, że tak samo kiedyś być może Jarosław Kaczyński lub jego spadkobierca każe taki sztandar Prawa i Sprawiedliwości też wyprowadzić. Też myślę, że miliony Polaków odetchnęłyby z ulgą. Ale wracając i do Kaczyńskiego, i do Kujdy, no to przypomnę tylko, że to nie jest jedyne takie otoczenie takich mendoweszek właśnie, no ponieważ są tam takie kreatury, które były sędziami w stanie wojennym, są tam takie kreatury, które były prokuratorami w stanie wojennym, a państwo wiedzą, co to znaczy, prawda? To znaczy ferowanie i wydawanie wyroków w procesach politycznych, czyli w takich ustawkach wobec ludzi, którzy działali w demokratycznej opozycji. No a takich nie brakuje. No, pierwsza lepsza kreatura Piotrowicz, tak? Druga Kryże, sędzia Kryże, który by przecież jest dzieckiem innego Kryże, który to Kryże skazywał, sędzia Kryże skazywał między innymi Bronisława Komorowskiego na pierdel. Tak, no to jest właśnie takie towarzystwo, a więc towarzystwo, które po prostu przeszło z jednej organizacji mafijnej do drugiej organizacji mafijnej, tam odżyło, oddycha pełną piersią, rzucane na ten czy inny odcinek, bo Kujdę też rzucono poza spółkę Srebrna. Wtedy prezesem spółki Srebrna została Kujda. Tak, Kujda przeszedł do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, a prezesem bywa właśnie wymiennie ze swoim męskim odpowiednikiem żona Kujdy, czyli Kujdowa. No i tak Kujda z Kujdową prezesują sobie Srebrnej, więc państwo domyślają się, jak bliscy, jak wielce zażyli muszą być to i jak wielce lojalni wobec Kaczyńskiego ludzie. No i jeszcze mamy w tym wszystkim właśnie stanowisko samego Kaczora, który też reprezentuje poprzez swoje wypowiedzi. No, typowe zachowanie takiego mafijnego bossa, takiego Don Vito. No bo jak wiadomo, chodzi o to, by nasi byli nietykalni. Więc nieważne, co robił przedtem, ważne, że teraz jest dla mnie lojalny. Nieważna jest jego postawa moralna, ważne, że teraz to jest mój człowiek, ja za niego płacę i pracuje dla mnie i to samo, co robił kiedyś dla innych, robi teraz dla mnie. No, nie wiemy, jak skuteczny był w swym donosicielstwie Kujda, bo to mogą stwierdzić tylko dziennikarze, którzy tam się przyjrzą jego teczuszce, bo oni mają dostęp jako jedyni z ulicy tak zwanej do akt IPN-u. No i teraz trzeba będzie jakoś przecież to wytłumaczyć, no bo świat poznał wyrok sądowy ogłoszono, no i zrobił się smród, ale nie aż taki, żeby Kaczyński się tym zbytnio zdenerwował, ponieważ jasno i szybko wytłumaczył wszystkim, że Kujda Kazimierz właśnie nie ruszaj Kazika, bo zginiesz, czyli odczepcie się od faceta, no bo owszem, dokumenty sądowe wskazują na to, że był agentem SB, że był tajniakiem, że był takim szmalcownikiem, obrzydliwym człowiekiem poniżej poziomu szamba. Natomiast nikt nie udowodnił jak na razie, czy swoją działalnością komukolwiek wyrządził jakąkolwiek szkodę, bo takich nie ma. Jakoś kaczor się rozgląda tymi swoimi oczkami dookoła i nie widzi. A więc można być moralnym dnem, o ile się nie robi krzywdy innym i dalej zasługiwać na to, żeby być jedną z najważniejszych postaci takim księgowym mafii. Mafii zwanej Prawem i Sprawiedliwością, a wcześniej Porozumieniem Centrum. Tak więc, drodzy Państwo, jasno chyba świadczy to o tym, że ten szyld to jest tak samo jak szyld przez ludzi z Watykanu przywdziewany niczym ich czarne sukienki, tylko po to, żeby wciskać kit naiwnym, jak mówił Kura, ciemny lud to kupi, a zasadniczą działalnością jest właśnie utrzymywanie tych struktur, o których Państwu wspomniałem, struktur czysto mafijnych, czyli dziel i rządź, no a przede wszystkim, żeby było z czego dzielić i rządzić, to trzeba na to wszystko zarobić, zanim dossiemy się do publicznych pieniędzy, czyli tak jak mafia, która zdobywa we Włoszech rządowe czy tam samorządowe kontrakty na budownictwo, na przykład na wywóz śmieci i na inne, więc w swoich strukturach prowadzi działania zmierzające do tego, żeby wkupić się i wniknąć w struktury państwa.
Cóż, mogę Państwu tylko życzyć wszystkiego dobrego na przyszłość <laughs> i będziemy dalej przyglądać się temu cyrkowi. Proszę o lajki, o komentarze, o subskrypcję.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.